Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym wideo i mamy następnego klikacza, ale tym razem od O K X, od giełdy O K X i nazywa się on O K X Racer. I odnośnik do O K X Racer mamy również w aplikacji Ton Station. Także moi drodzy, zanim jednak przejdziecie do klikacza, pamiętajcie, aby założyć sobie konto na giełdzie O K X, ponieważ też będą związane z nim zadania i taski, a następnie aplikację O K X na telefon i później finalnie przejść do tego klikacza O K X właśnie Racer. No i mamy tutaj guess the B T C price in the next few seconds. Więc klikamy sobie Moon <laughs> albo Doom, klikam sobie Moon i zobaczymy w ciągu następnych pięciu sekund, jaka będzie cena. Ok, zaraz zobaczymy. Poszło, win, czyli wygraliśmy B T C price, no i mam dziesięć punktów. Więc cała zabawa polega na tym, że macie tutaj zgadywanie. Next refill in one minute twenty seconds, więc tak naprawdę no tutaj ten refill macie dziesięć prób, tak? Na zgadnięcie, czy będzie góra, czy będzie, e, dół, a następnie macie refill, czyli odnawianie. Widzicie, mam teraz osiem na dziesięć, więc macie dziesięć prób i później czekacie, aż Wam się odnowią po prostu te szanse na zgadnięcie, na predykcję ceny Bitcoina. Następna zakładka to jest Leaderboard Race to the Top, który, no jak widzicie, mam dwadzieścia punktów dopiero, friends, tak? Global Ranking, największe osoby <laughs> mają już po trzydzieści jeden milionów. I jakie to jest przykre, ja chyba tyle nie zdobędę, <laughs> niestety. Kolejna zakładka to jest Tasks. Macie tutaj darmowy Reload Fuel Tank, tak? Trzy razy można sobie zboostować, zatankować jakby te predykcje. Czyli tak naprawdę macie dziesięć plus trzydzieści dodatkowe, czterdzieści, yy, ładowań, czterdzieści predykcji możecie sobie zrobić dziennie. Myślę, że to wystarczy. A jeśli ktoś chce więcej, to może sobie oczywiście czekać, aż mu się załadują i, i dalej je robić. Tutaj mamy, e, upgrade, też unlock, no ale to za chwilę kieruje do nas learn more. Ok, co tutaj mamy? Verify your identity for surprises. Check eligibility, ok. Sign up for an O K X account, czyli to, co wcześniej Wam wspomniałem, żebyście sobie założyli, e, konto na O K X, zainstaluj aplikację O K X, e, połącz, e, z Telegramem aplikację O K X i zweryfikuj się. Więc moi drodzy, tutaj mamy weryfikację K Y C, więc jeśli ktoś jej nie lubi, no to nie jest to klikacz dla Was, ponieważ to jest klikacz od giełdy, a giełda wymaga weryfikacji K Y C, więc w ich aplikacji też tego wymagają, więc ja sobie zrobię to później. Co tutaj mamy? Mamy Partner Tasks, więc no tutaj jest, e, Participate in Ton Cryptopedia, Mint Ton Society Account, e, więc te zadania będą też od nas, widzę, wymagały pewnych czynności. Play MemeFi and earn your reward, Join MemeFi Channel. O, to będzie bardzo łatwe, bo zagraj i dołącz do Telegrama. E, Daka Cup, o widzę, że tutaj będą podobne, czyli Follow X i tak dalej, czyli to są od partnerów, widzicie? MemeFi, Doc, Cop, Nomis, mm, Orbitonics, Gami, Vertus, czyli to jest od partnerów, a pierwsze jest tutaj od Ton Society. Mamy też Racer Tasks, Daily Reward, ok, spójrzmy, jak to tutaj wygląda. E, check in.
Dobra, Daily Rewards mam zrobione. E, wystarczyło w zakładce Race wziąć udział, czyli to nie jest race jako wyścig, tylko race jako obstawianie ceny bitcoina. Więc no tak to, moi drodzy, tutaj wygląda. No i niestety miejsc tutaj wpadłem. Niestety się nie udało, nie udało predykcji e, wykonać. Dobra, zwracamy do zakładki Tasks. Zobaczmy, co tutaj jeszcze mamy. Connect ton with O K X Wallet, Join Announcement Channel, Follow O K X Official Twitter, Connect Telegram and Complete Identity Verification. Dobra, także moi drodzy, myślę, że w kolejnym wideo zapodam Wam następne tutaj, znaczy za następną aktualizację do tego dzisiejszego i pokażę Wam też te właśnie te taski, czyli jak tutaj połączyć O K X, jak połączyć Telegram i krok po kroku wszystko po kolei. Tymczasem zapraszam Was do udziału, do wzięcia udziału właśnie w tej aplikacji z mojego reflinka, aczkolwiek najpierw pamiętajcie, zarejestrujcie się na giełdzie O K X z mojego reflinka, znajdziecie go w opisie tego wideo, później dopiero w klikaczu, tak? Więc tutaj wszystkie kroki e, trzeba wykonać po kolei. Także moi drodzy, to wszystko w tym krótkim odcinku. Myślę, że warto wziąć udział w tym klikaczu od giełdy O K X. Zobaczymy, co z tego będą, zobaczymy, co tutaj dadzą finalnie, ale no podłączyli się pod ten trend, więc warto wykorzystać tą szansę. Także pamiętajcie, łapka w górę, komentarz, subskrypcja i do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Cześć!